Ta konstrukcja ma już osiemnaście lat, a nadal chwyta za serce. Silnik jeden dwa niespecjalnie chwyta za serce, a emocje są tu jak na grzybach. Ale z drugiej strony wynudzi się przy nim też twój mechanik. Według niektórych raportów awaryjności psuje się podobno jak zęby od cukru. No to co, słodziak czy skarbonka? A może trochę jedno, trochę drugie. Sprawdzimy to. Zapraszam na test Fiata pięćset. Dzisiaj ceny pięćsetki na otomoto zaczynają się już od nieco ponad dziesięciu tysięcy złotych i tak rzeczywiście to nie jest za dużo, ale weźcie pod uwagę fakt, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku minęło już osiemnaście lat, od kiedy ten samochód jest z nami. Czas szybko leci i fakty są takie, pięćsetka jest już pełnoletnia. Wybór egzemplarzy na rynku jest ogromny, bo mamy i auta z polskich salonów, mamy i auta z importu. E, Swoje też robiło to, że Fiat dawał ogromną możliwość personalizacji, jeżeli chodzi o naklejki, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o felgi, kolory nadwozia, więc tak naprawdę wybór jest ogromny, dla każdego coś miłego. Jeżeli chodzi o auta z pierwszego okresu produkcji, czyli takie jak tu stoi za mną, no to liczcie, że trzeba będzie dać za ładny egzemplarz tak, tak około dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych. Na drugiej stronie skali są Abarthy z końca produkcji, no to jest nawet, e, ponad sto tysięcy złotych. Inna ciekawostka jest taka, że i Abarthów, i cywilnych pięćsetek, e, było tyle wersji limitowanych i tyle wersji specjalnych, że chyba nawet Fiat w tym wszystkim się do końca nie odnajduje. I te wersje limitowane i specjalne zazwyczaj są nieco droższe od zwykłych pięćsetek z tego samego rocznika. No i są jeszcze też wersje amerykańskie, ale o nich Wam opowiem jeszcze za chwilę. czwartego lipca dwa tysiące siódmego roku, pamiętam to jak dzisiaj, w Turynie odbyła się premiera, wielka premiera z przytupem. Fiat pokazał nowożytną pięćsetkę. Ale ten czwartego lipca to absolutnie nie był przypadek, bo pięćdziesiąt lat wcześniej światło dzienne ujrzał protoplasta, pradziadek tego modelu, wówczas zwany Fiatem Nuova pięćset. W tym miejscu chciałem Wam też przypomnieć, że pięćsetka produkowana, nowożytna pięćsetka produkowana na rynek europejski zjeżdżała wyłącznie z taśm polskiej fabryki w Tychach. Samochód od samego początku świętował duże sukcesy, pasmo sukcesów. Tytuł europejskiego samochodu roku dwa tysiące ósmego. Świetna sprzedaż na całym kontynencie. Klienci tak naprawdę szturmowali salony. Produkcja od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W międzyczasie Fiat, Fiat wprowadzał różne drobne ulepszenia i modyfikacje. Na przykład w dwa tysiące czternastym można było już zamówić opcjonalny cyfrowy zestaw wskaźników. Właściwa modernizacja, taka duża, to był rok dwa tysiące piętnasty, zmieniła się trochę przednia część nadwozia, trochę tylna, zmieniła się w środku konsola. No i jeszcze jedna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć. Oprócz klasycznego hatchbacka trzydrzwiowego, takiego jak, jaki widzicie tutaj za mną, Fiat oferował też wersję pięćset C i Fiat nazywał to kabrioletem, natomiast to było troszeczkę na wyrost, bo tam mieliśmy miękki, odsuwany dach, natomiast słupki B i C i tak zawsze zostawały na swoim miejscu. Jak na tak małe autko, wybór silników okazuje się zaskakująco duży. No ale musicie też wziąć pod uwagę fakt, że ten samochód był produkowany bardzo długo, więc tych wersji silnikowych trochę się nazbierało. Jeżeli chodzi o benzyniaki, to najmniejszy to był dwucylindrowy zero dziewięć Twinner o mocach osiemdziesięciu pięciu i stu pięciu koni.
Bardzo specyficzna kultura pracy, trochę przypomina malucha. Jeśli ktoś jeździł dużo maluchem i lubi maluchy, to będzie zadowolony. Była też wersja trzycylindrowa jeden zero, to była miękka hybryda o mocy siedemdziesięciu koni, ale ona pojawiła się dopiero pod sam koniec produkcji, kiedy Fiat musiał wycofać ze względów na emisję spalin silnik jeden dwa, czterocylindrowy, taki jak mam tutaj. I tak naprawdę to jeden dwa o mocy sześćdziesięciu dziewięciu koni to jest najpopularniejszy silnik w, w tej wersji pięćsetki. Większość ogłoszeń dotyczy właśnie tego silnika. Były też dwa diesle, Multijet jeden trzy siedemdziesiąt pięć koni i jeden trzy dziewięćdziesiąt pięć koni. Osobny temat to wersja Abarth. Tutaj mieliśmy silnik jeden cztery T-Jet, czyli jeden cztery z turbodoładowaniem i zakres mocy od stu trzydziestu pięciu do prawie dwustu koni. Uroczy, ponadczasowy, słodki, ulubieniec kobiet, na pewno, ale nie tylko, bo znam takich facetów, którzy kupowali ten samochód w wersji Abarth, znam i takich, którzy kupowali go w zwykłej wersji. A ogólnie cała tajemnica i cała siła Fiata pięćset tkwi w tym, jak on wygląda, jak on został narysowany. Ta sylwetka, te kształty, przez całe siedemnaście lat produkcji jedynie drobne zmiany kosmetyczne, dlatego że Włosi wiedzieli, że ten samochód musi cały czas wyglądać tak dobrze, żeby sprzedawał się tak dobrze. Nie chcę jechać stereotypami, ale Włosi jak to Włosi nie byliby sobą, gdyby coś im się nie udało. Nie udała im się na przykład ta klamka, typowa przypadłość Fiata pięćset, chcesz otworzyć drzwi, klamka zostaje ci w ręku. Ta klamka nie została mi w ręku, bo już była wymieniana przez właścicielkę tego samochodu. No i jeszcze kilka innych typowo włoskich przypadłości. Nie zawsze dobrze starzeją się emblematy, nie zawsze dobrze starzeją się te listwy. W zwykłych lampach szybko przepalają się żarówki, a lampy ksenonowe lubiły zaparowywać. Na początek części serwisowej mała zagadka. Otóż jak myślicie, co łączy mnie i ten silnik, który jest zamontowany w naszym Fiacie pięćset? Otóż chodzi o to, że i ja, i ten silnik wywodzimy się z lat osiemdziesiątych. Ja trzymam się jeszcze jako tako, natomiast te silniki trzymają się, uważam, znakomicie i byłyby produkowane w zasadzie nadal, gdyby nie wykończyły ich normy emisji spalin. Jeżeli chodzi o Fiata pięćset, to jest to świetne źródło napędu. Nie jest to może silnik najbardziej dynamiczny na świecie, ale też to nie jest samochód do jakiejś wybit-, wybitnie dynamicznej jazdy. Zaletą tego silnika jest to, że psuje się rzadko, a jeżeli coś już się psuje, to zazwyczaj są to drobnostki typu falujące obroty, typu padnie cewka zapłonowa, typu coś z jakimś czujnikiem, typu trzeba sprawdzić przepustnicę. Natomiast wszystko są to rzeczy tanie, proste i nawet jeżeli coś się wydarzy, to rachunek za naprawę nie będzie wysoki. Ale jeden dwa to nie, nie jedyny wolnossący silnik z rodziny Fire, jaki możecie kupić w tym modelu. Było też jeden cztery szesnastozaworowe, jeden dwa miało osiem zaworów, jeden cztery to szesnastka. I tutaj tak, przy niewiele wyższym spalaniu jeden cztery oferuje znacząco lepsze osiągi i jest w zasadzie równie bezproblemowe. Tam jest taka jedna rzecz, czasami troszeczkę za wysokie spalanie oleju się pojawia, natomiast w większości przypadków to jest cecha produktu. Problem w tym, że ten silnik dosyć szybko został wycofany i kupicie go tylko w pięćsetkach z pierwszych lat produkcji.
Zanim przejdziemy do pomiarów powłoki lakierniczej, mam dla Was małą ciekawostkę. Otóż mój Abarth pięćset, którego kiedyś miałem, był dokładnie w tym samym kolorze. I uwaga, w ramach gwarancji malowano mi zarówno przedni, jak i tylny zderzak. Otóż zgłosiłem, że oba elementy za mocno odcinają się od błotników i uwaga, Fiat na gwarancji uznał mi to zgłoszenie i mogłem cieszyć się poprawionym samochodem. I nie był to jednostkowy przypadek, bo wtedy na ulicy przypatrywałem się pięćsetką właśnie w tym kolorze i widziałem, że to się zdarza. W tym egzemplarzu wszystko wygląda ok, może dlatego, że jest o trzy cztery lata młodszy od mojego. Jeżeli chodzi o same pomiary, to przemierzyłem już wcześniej cały samochód. Tam, gdzie jest lakier fabryczny i tam, gdzie nie było nic naprawiane, no to mamy standardowo dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia mikronów, plus oczywiście, e, blachy są, e, ocynkowane. Jesteśmy pod samochodem i to jest ten punkt, w którym nasz słodziak pokazuje troszeczkę brzydszą twarz. Natomiast jeżeli chodzi o nasz egzemplarz, to właścicielka musiała już między innymi zająć się przednim zawieszeniem. Były uszkodzone sworznie przednich wahaczy. To jest typowa przypadłość tego samochodu. Są też problemy z górnymi mocowaniami łożysk amortyzatorów, są problemy z łącznikami stabilizatora, są problemy ze sprężynami. Ogólnie przednia oś jest źródłem problemów i to jest też jedna z przyczyn, dla których ten samochód nie do końca dobrze wypada w rankingach bezawaryjności. Skoro jestem też tutaj z przodu, to powiem Wam, że była też pęknięta obudowa alternatora. To jest przypadłość Fiatów, która się ciągnie za tą marką od wielu lat. Tutaj ten, tutaj ten alternator jest schowany odrobinkę wyżej, no ale jak widać tak mu to nie pomogło. Akurat tak się skończyła gwarancja, pęknięta obudowa, trzeba było to robić z własnej kieszeni. No tutaj widać ewidentnie uszkodzony, uszkodzoną osłonę wewnętrznego lewego przegubu. Smar zdążył się już wydostać i tam już wszystko się zdążyło rozchlapać, wszystko się świeci, więc tym na pewno trzeba będzie się zająć. Skrzynie biegów. No to jest taki dosyć delikatny temat, bo niektóre egzemplarze jeżdżą, robią dużo, duże przebiegi i nic się nie dzieje, ale są też takie, w których skrzynie zaczynają głośno chodzić, pojawia się wycie, albo są to łożyska, albo jest to mechanizm różnicowy. Niestety takie rzeczy się zdarzają. Była też zrobotyzowana skrzynia o nazwie Dualogic, to jest coś a la stary Selespeed, czyli skrzynia zrobotyzowana. Ani ona jest przyjemna w działaniu, trzeba, specyfi-, trzeba specyficznie jeździć, żeby to się odbywało płynnie, ani nie jest też bezawaryjna, ani wszystkie warsztaty chcą i potrafią te skrzynie naprawiać. Poza luzami w przednim zawieszeniu to kolejny temat, który sprawia, że ten samochód nie zawsze dobrze wypada w rankingach bezawaryjności, to są wycieki zarówno z silnika, jak i z przeniesienia napędu, jak i z układu chłodzenia, więc jeżeli chcecie kupić Fiata pięćset, zawsze warto zajrzeć na podnośnik i sprawdzić, co tam słychać. W kontekście skrzyń biegów chciałem też wspomnieć jeszcze o tym, że w dieslach, zwłaszcza w dieslach, słabe są sprzęgła i wysprzęgliki. Natomiast słuchajcie, zabezpieczenie antykorozyjne. Ten samochód, jak na dziesięcioletnie auto jeżdżone w warunkach polskiej zimy, jak na przebieg sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, wygląda bardzo dobrze. Praktycznie cała płyta podłogowa jest pozbawiona rdzy, gdzieś miejscami są jakieś drobne, punktowe naloty.
Gdzieś tam z przodu widziałem, coś delikatnie zaczyna się dziać przy przedniej podłużnicy. Jednak powiem Wam szczerze, że widziałem samochody w tym wieku marek teoretycznie bardziej renomowanych, które wyglądały dużo gorzej. Owszem, tylna belka tego Fiata pięćset wygląda już tak sobie, natomiast to jest typowa przypadłość, wiedzą o tym na przykład kierowcy, którzy używają tego samochodu na Wyspach Brytyjskich. W tamtejszym klimacie te tylne belki na przykład w tym miejscu dogniją po prostu na potęgę i tam normą jest to, że belka, tylna belka skrętna jest w tym samochodzie w zasadzie elementem eksploatacyjnym. No dobrze, jestem za kierownicą Fiata pięćset i powiemy sobie kilka słów na temat tego, jak ten samochód jeździ. I słuchajcie, słowo, które ciśnie mi się na usta, to jest słowo specyficznie. No bo tak, z jednej strony wygodnie się wsiada, fotel zamocowany jest wysoko, z drugiej strony pozycja za kierownicą jest taka, jakbym siedział troszeczkę jak na tronie, nie jakbym siedział w samochodzie, tak jakbym, tylko jakbym siedział na samochodzie. Niektórzy to lubią, niektórzy nie. Ja za tym nie przepadam, dlatego już swojej pięćsetki nie mam i jeżeli boicie się, czy wam to będzie odpowiadało, na pewno musicie się Fiatem pięćset przed zakupem przejechać. Ale obiektywnie pewien problem może stanowić to, że nie każdy znajdzie tutaj idealną pozycję za kierownicą, choćby z tego względu, że kier- kolumna kierownicza nie posiada regulacji osiowej. Poza tym muszę powiedzieć, że z przodu miejsca jest całkiem dużo, nawet na szerokość. Ciasno jest z tyłu, owszem, ale powiedzmy sobie szczerze, Fiat pięćset to jest zabawka, to jest gadżet, te miejsca są awaryjne, praktyczna to powinna być Panda, a Fiat pięćset absolutnie takich aspiracji nie ma. No i jest jeszcze kwestia komfortu jazdy. Komfort jazdy też jest specyficzny, no bo tak, Fiat pięćset jest dosyć wąski i wysoki i ma krótki rozstaw osi. I to wszystko oznacza, że o ile ogólny komfort jest przyzwoity, to na przykład na specyficznych nierównościach ten samochód zaczyna wpadać w taką galopadę, zaczyna podskakiwać jak piłeczka ping-pongowa. Na mocno zniszczonej, podziurawionej nawierzchni podróżowanie tym autem może się stać naprawdę średnio przyjemne i trzeba jechać nim wolniej, niż jechalibyśmy jakimś innym samochodem. Czy to jest jakaś poważna wada, która kładzie ten temat? Na pewno nie, ale trzeba ją mieć gdzieś z tyłu głowy. Dynamika adekwatna do mocy. Mam tu silnik jeden dwa, sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych i ogólnie rzecz biorąc do miasta wystarczy. Nie odkryję tu Ameryki mówiąc to. W trasie przy nieco wyższych prędkościach troszeczkę brakuje momentu obrotowego, żeby się jako tako utrzymać na lewym pasie. Po pierwsze, nie można mieć za dużo bagaży ze sobą, po drugie, trzeba mocno redukować biegi. Co mówią liczby? Sprawdziłem dla Was elastyczność w zakresie sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a wyniki widzicie na ekranie. Jeżeli o komfort akustyczny, to też nie ma się co spodziewać cudów. To jest jednak tylko samochód segmentu A, na dodatek samochód pokazany w dwa tysiące siódmym roku.
Wyniki pomiarów sonometrem przy dziewięćdziesięciu i stu czterdziestu kilometrach na godzinę widzicie teraz na ekranie. Dwucylindrowe silniki Twinair osiemdziesiąt pięć i sto pięć koni, no to jest taka trochę ciekawostka, bo z jednej strony one mają mnóstwo charakteru, ten samochód wtedy tak sobie pyrka, trochę przypomina mi to dźwięk silnika z małego Fiata. E, Te silniki zapewniają nam przyzwoite osiągi, zwłaszcza ta odmiana stupięciokonna. Problem w tym, że spalanie jest zazwyczaj nieprzyzwoicie wysokie w stosunku do pojemności tego silnika. Te silniki mają też układ Multi-Air, co może oznaczać ewentualne problemy z aktywatorem, e, Multi-Aira. No i dodatkowo, em, wielu mechaników, którzy nawet jako tako znają włoskie samochody, troszeczkę się boją tego silnika i nie zawsze chcą go naprawiać. Jeśli chodzi o wersję Abarth, fajna, miałem, polecam, to Fiat przez cały okres produkcji stosował silnik jeden cztery T-Jet, czyli z turbosprężarką, mocy od stu trzydziestu pięciu do prawie dwustu koni. Tam między tymi wersjami mocy były drobne różnice. Te mocniejsze miały na przykład wie-, większą turbosprężarkę Garretta. Ogólnie silnik bardzo udany, bardzo polecany. W odmianach o słabszej mocy z mniejszymi turbosprężarkami zdarzały się na przykład pęknięcia korpusu turbosprężarki przy za-, zaworze wastegate. Jakieś tam drobne problemy T-Jety miewały z, e, układem chłodzenia, po wyższych przebiegach mogło się trochę pojawić podwyższone spalanie oleju. Jednak jak na to, co na przykład w tamtych latach działo się z silnikami jeden cztery T S I, to to jest, e, niebo a ziemia. Na dieselek był i mały dieselek, mały samochód to i mały dieselek, no i były to też lata, w których ludzie kupowali nawet takie auta z silnikami diesla. Ogólnie dwie wersje, jeden trzy siedemdziesiąt pięć i jeden trzy dziewięćdziesiąt pięć koni. Jeżeli coś tam się z nimi dzieje, to pomijając kwestie związane typowe dla diz-, dla, dla diesli związane ze sprzętem, no to zwróćcie uwagę na łańcuch rozrządu. Dosyć małą pojemność ma układ smarowania, a miska olejowa jest nisko, więc jeżeli jeździcie w, po takim, w takim terenie, gdzie łatwo uszkodzić miskę, no to musicie mieć na baczności, bo nawet niewielki wyciek może być dla Multijeta bardzo nieprzyjemny. No i na sam koniec jeszcze słówko o wersji amerykańskiej. Te samochody były produkowane w fabryce w Meksyku, w Toluce i wbrew pozorom, mimo że są z wyglądu bardzo podobne do wersji europejskiej, to jednak, y, pod pewnymi względami znacząco się od niej różnią. Pomijając, pomijając już kwestie związane z nadwoziem, to na przykład w wersji amerykańskiej można było mieć klasyczny automat z konwerterem, podczas gdy, y, samochody na nasz rynek korzystały wyłącznie ze zrobotyzowanej i średnio udanej skrzyni Dualogic. Poza tym Fiat stosował też silnik jeden cztery Multi-Air Turbo w wersji właśnie na tamte rynki, tego u nas w Europie nie było. No i była wersja elektryczna, tych samochodów troszeczkę do Europy trafiło w ramach prywatnego importu i wbrew pozorom cieszą się u nas sporym zainteresowaniem. Jeżeli chcielibyście kupić sobie takie auto w wersji amerykańskiej, to musicie mieć świadomość, że dostęp do części może być nieco gorszy.
Ale są wyspecjalizowane warsztaty, które znają się na Fiatach pięćset wersji amerykańskiej, mają dostęp do części i bez większych problemów sobie z nimi radzą. Spójrzmy teraz na zestawienie kosztów utrzymania oraz napraw. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych oraz blacharskich. Jeśli szukacie części oraz akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na OTOMOTO Części. Przygotowaliśmy odpowiedni link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Bagażnik w takim małym aucie to w teorii co najwyżej schowek na zakupy, natomiast zanim Wam go pokażę, to jeszcze słówko na temat tego, że czasem dostanie się do bagażnika utrudnia popsuty mikrostyk tylnej klapy. Nominalnie pojemność sto osiemdziesiąt pięć do pięciuset dwudziestu litrów rzeczywiście nie powala, natomiast tak, ta bazowa pojemność wystarcza zupełnie do tego, żeby zrobić jakieś niewielkie zakupy do takiej jazdy na co dzień. A jeżeli potrzebujecie tym samochodem w dwie osoby pojechać gdzieś dalej, to po prostu składacie oparcia tylnej kanapy, ładujecie samochód po dach i możecie jechać na drugi koniec Europy. Da się, da się, sam to przerabiałem, miałem wersję Abarth przez siedem lat, byłem nią we Włoszech i to nie jeden raz, także uwierzcie mi, przy odrobinie samozaparcia się da. I tak, jeszcze jeżeli chodzi o jakieś rozwiązania praktyczne i funkcjonalne, to zbyt wielu ich tu nie ma, bo nie mam ani żadnych haczyków, ani uchwytów na zakupy. Jest jedna skromna lampka, która po zmroku pozwala zobaczyć to, co jest w bagażniku. Powiedzieć, że wnętrze Fiata pięćset jest stylowe, to tak naprawdę nic nie powiedzieć, ale już nie będę was tym zanudzał, bo to już wszyscy słyszeliśmy i czytaliśmy o tym tyle razy, że wszyscy to wiedzą. Ogólnie kształt i wygląd kokpitu nawiązują do protoplasty z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku i uważam, że robią to w znakomitym stylu. Jest tak w punkt, ani nie jest cukierkowo za bardzo, ani nie cierpi na tym funkcjonalność. Tworzywa to jest osobny temat, rzeczywiście większość, nawet tu na górze deski jest, to jest twarde jak beton i można byłoby sobie żartować, gdybym był złośliwy, że jakikolwiek bliski kontakt z tymi tworzywami będzie groził kontuzją. Ale słuchajcie, ten samochód pojawił się na rynku w dwa tysiące siódmym roku, on nie kosztował wtedy jakichś bardzo dużych pieniędzy, to nie ma się tutaj co czepiać. Ja bym chciał pochwalić polskie zakłady w Tychach za montaż tego kokpitu. Akurat w tym egzemplarzu on ma sto pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu. To jest dużo jak na taki mały samochodzik. Nic nie puka podczas jazdy, nic nie stuka, nic nie trzeszczy. To się czasami zdarza. Niektórzy użytkownicy ze szklanymi dachami narzekają, że coś tam się od czasu do czasu odzywa. Natomiast we wnętrzu, w tym egzemplarzu nie widać w zasadzie tego przebiegu. Wiem, że w jakichś autach, które jeżdżą w wypożyczalniach i tak dalej, potrafią się wycierać tutaj te guziki w tym starszym układzie multimedialnym. Ym, ogólnie rzecz biorąc, twarde plastiki potrafią się ryzować, natomiast jak na budżet, na cenę tego samochodu absolutnie bym się tutaj do tego nie czepiał. Przy okazji modernizacji zmienił się troszeczkę kształt konsoli centralnej, zmieniono multimedia, pojawiły się ekrany dotykowe, układ Uconnect. Ciekawostka, o której chciałem Wam powiedzieć, to jest wspomaganie układu kierowniczego, czyli funkcja City. Wtedy wspomaganie działa tak lekko, że mógłbym w zasadzie kręcić jednym paluszkiem, ale żeby nie było tak pięknie, to o jakichś drobnych wadach też Wam opowiem. Na przykład ta konsola środkowa, na niej jest umieszczony lewarek skrzyni biegów.
To samo w sobie jest wygodne, bo lewarek jest zawsze pod ręką. Problem w tym, że ja nie mam za bardzo co tutaj zrobić z kolanem. Ja miałem Fiata pięćset przez siedem lat, to była wersja Abarth, wtedy mi to nie przeszkadzało, byłem do tego przyzwyczajony. Ale teraz, kiedy zrobiłem sobie jakąś tam kilkuletnią przerwę od jeżdżenia pięćsetkami i wsiadłem do tej, to była to pierwsza rzecz, na, na którą zwróciłem uwagę i zacząłem się zastanawiać, jak ja w zasadzie byłem w stanie z tym wytrzymać. E, Kolejna sprawa to jest widoczność po skosie do tyłu jest dosyć słaba, bo słupki C są dosyć grube. Natomiast powiem Wam szczerze, że w ogólnym rozrachunku to wnętrze jest stylowe i tak naprawdę ma więcej zalet niż wad. Drobna wada, przednie cup holdery są dosyć płytkie i nasz kubek w nich nie stoi zbyt stabilnie i też ciężko go włożyć. Nie ma też zbyt wielu miejsc w tym samochodzie, gdzie wygodnie można by położyć duży telefon. Ja mając y, przez siedem lat pięćsetkę korzystałem od czasu do czasu z tego oto schoweczka. Jak widzicie, jestem z tyłu, ale nie wiem, czy jestem z tego tytułu specjalnie zadowolony. Na moje nieszczęście ta klameczka służąca do otwierania oparcia przedniego fotela działała, bo zdarza się, że one się wyłamują, tak samo jak i pokrętła do regulacji kąta oparcia. Koniec końców siedzę tutaj, nie wyglądam pewnie na zbyt zadowolonego i powiem Wam tak, na krótką, na krótkim dystansie pewnie bym tutaj wytrzymał, w zależności od tego, jak krótki byłby ten krótki dystans. Kolana mam już wbite w oparcie fotela ustawionego pod mój wzrost. Głową ocieram o sufit. Na szerokość miejsca za dużo nie mam, na szczęście nikt koło mnie nie siedzi. Warto podkreślić, że z przodu ja mam naprawdę dużo miejsca, jak na tak mały samochód. Z tyłu jest nieciekawie i na dłuższą metę nie chciałbym tu siedzieć. I w zasadzie jedynym luksusem, na jaki mogę tutaj liczyć, to są te małe okienka boczne i dwa niewielkie cup holdery. Pamiętacie, na początku filmu zadałem takie pytanie, czy ten samochód to jest słodziak, czy raczej skarbonka. No więc to jest słodziak, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, ale mówiąc zupełnie na serio, ten samochód nie jest też skarbonką, ale nie jest też zupełnie bezawaryjny. Ma troszeczkę swoich przypadłości, niektóre są irytujące, natomiast większość z nich, nie wszystkie, ale większość nie jest droga do usunięcia. Także skarbonka to na pewno nie jest, jest to samochód godny uwagi, zwłaszcza ze względu na swój niepowtarzalny charakter. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami, zapraszam Was do następnego filmu, do zobaczenia, cześć!